Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Kolejne zadanie, standardowa nierówność kwadratowa, czyli liczymy deltę, pierwiastek z delty x1, x2, zaznaczamy na osi miejsca zerowe x1, x2 i odczytujemy z wykresu. No to do dzieła. Delta minus 16 do kwadratu 256, odjąć 4 razy 3 razy 16, czyli to jest 256, odjąć 192, czyli mamy 64 delty, pierwiastek z delty 8, x1 to jest 16 minus, czyli minus b, minus pierwiastek z delty, czyli minus 8 przez 2a, czyli przez 6. Mamy tutaj 8 szóstych, czyli 4 trzecie i mamy 16 plus 8 na 6, 24 szóste, czyli 4 miejsca zerowe, to odpowiednio 4 trzecie oraz 4. Patrzymy na a, a jest dodatnie, czyli ramiona idą do góry. Gdzie to jest dodatnie? Tu jest dodatnie i tu jest dodatnie, czyli x należy do przedziału od minus nieskończoności do 4 trzecich, suma od 4 do plus nieskończoności.